There. Seemed like someone had decided to carry out some impromptu justice on the street life below. I'd failed Rodrigo and I'd failed Fabiana. In that awful nightclub, the stable, the docks. I'd been given enough chances to make this right, and again I'd blown it. Perhaps this was my punishment from the fates.
Okej, cześć wszystkim, z tej strony Power.
Keep reliving the same mistakes for all eternity.
Kolejny odcinek Max Payne trzy przed nami. A co my tu mamy? Tam mamy przeciwników? Tak, to są przeciwnicy. Jest ich pewnie dużo. Mogę go stąd ściągnąć od razu? Patrzcie, mogę. Małe ułatwienie, mam tylko cztery naboje. Haha. Fuck this shit. Dosłownie. Dobra, mam trochę amunicji.
My body ached and my eyes burned. I needed something to straighten me out.
Mam jakieś proszki przeciwbólowe, także jest spoko. Ale tej amunicji to jest zdecydowanie za mało na to, co tu się może dziać za chwilę. Wszyscy mam broń mi kurwa zabrali, no. Się ciągle zbiera te gnaty i zbiera, a oni ciągle je zabierają. Nie wiem, czy tu mnie ktoś będzie atakował teraz, czy nie. Wiecie, nie wiem, czego się mam spodziewać nawet. Szczerze mówiąc. Są jakieś trupy. Ja pierdolę, są proszki przeciwbólowe.
I had to get that image of Fabiana out of my head.
Tak, tu będzie trochę amunicji. Pytanie, tędy przejdę?
It was a goddamn war zone.
Przejdę.
I had to assume Giovanna and Marcelo were out there somewhere.
Mogę też wyjść tutaj.
Maybe I still had a chance to get somebody in that family through the day in one piece.
Kurwa, tu już mnie ktoś atakuje, a ja nie zauważyłem tego tak od razu. Skąd oni kurwa strzelają? Gdzie on tu się chowa? Nie widzę go nigdzie. Oponenta mego. Dobra, ale co ja mam tutaj? Mam sobie gdzieś zejść? Nie. O, jest karabin. Widzicie, dobrze, że tu poszedłem. No to nie tu. Pewnie będę musiał tu zeskoczyć. Kurwa, ludzie giną, wszyscy strzelają. Jezu, co tu się dzieje? Okej, na dół. Spokojnie, powoli, przemyślanym krokiem. Gdzie ja mam iść? Tam czy tu?
No macie, tu przejdę? Nie, tu nie przejdę, także muszę iść tu na pewno. Nie wiem, czy to byli moi przeciwnicy, czy... O kurwa. Czy co? Kurwa, swaty wpadły.
Place was swarming with cops, but they weren't there for me, as far as I could tell, and I'd blundered my way into enough clusterfucks for one day.
No, jakich ładnie sprytnie ominął.
If these fools could buy me some time, I might have a chance to get to Marcelo and Giovanna before somebody put a bullet in their heads too.
No to i Fabiany szkoda, tak chamsko na niej strzelił trochę koleś. Kurna, na razie zrzucam headshotami jak głupi. Ja bym chciał na razie to, a klamkę to w ostateczności. Tam jest... Nie, tam oni uciekają? Helikopter tam słyszę lata. Nie wiem, czy to mam iść tak wieść na jolo słaga, czy... To coś będzie do mnie strzelało? Nie wiem. Nie wiem, do czego ja mam strzelać. Czy mam tylko tak po cichu kurwa uciekać, czy co? Tam skaczą po dachach. Co tu się wyrabia? Ja pierdzielę.
Giovanna and Marcelo were still alive, but I didn't hold out much hope they'd stay that way for long. I'd already lost the ransom money, got the hostage killed, and I was only just getting started. This was turning into another fine example of private security work.
No Max, w ochronie ci na razie nie idzie bynajmniej. No, znowu broń mi zmieniłeś, Max. Tak nie można. Coś, amunicja jakaś, nie? W miarę stare wychylać jakoś, kurwa, chociaż żeby zobaczyć, czy coś się dzieje za rogiem. To nie chciałbym niepotrzebnie, kurwa, kuli w łeb dostać. Tutaj będzie jakaś akcja, wyczuwam. No właśnie.
I'd heard about these raids, rent-a-thugs in body armor sending a message to the poor that the cops are still in charge. When they hit the favelas, they came in hard and fast, and anyone was fair game, as I was about to find out.
Okej. Musiałem wyciszyć telefon. O, tam jeszcze ktoś do mnie strzelał. To w ogóle ten skąd tu się wziął? Kurwa, a, zaszedł mnie od tyłu. Ale to jeszcze, wiecie, nic straconego. Kurwa, mogłem w sumie nie strzelać, mogłem zginąć, po prostu by było lepiej. Gin, frajerze, kurwa. Ja wiem, że ty masz kamizelkę, ale... To nie znaczy, że na ryju też jesteś kuloodporny, nie? O, czekajcie, wezmę sobie Uzi. Na pewno mi się przyda. No, tego nie mógł przeżyć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, dobra. Ciśniemy dalej. To ma na pewno trochę większy damage. Ty, ziomuś, miałeś amunicję? No nie mów, że nie miałeś. Tu jest amunicja, okej. Dobra, trochę amunicji mam, mam jeszcze jedne tabletki, także tragicznie nie ma. Tu jest jakaś część złotej broni, no to jak już ją znalazłem, to ją sobie mogę wziąć. Już i tak nie znajdę reszty, także chuj z tego. Ale podnieść mogę zawsze, tak? A co tu się dzieje? Dwóch. Czy to był ostatni? Chyba na razie tak. Okej, tu raczej tabletek nie znajdę jakoś za szybko teraz. Czy profesjonalnie ta broń wygląda? No, zobaczymy, jak to ma z, z obrażeniami. Zbadaj ciało.
fifty-five. I'd seen that number before. Were these the same bloodthirsty motherfuckers that showed up after the shootout at the party?
Gdzie ja dalej mam tu kurwa iść?
The odds of me getting out of there alive, let alone Giovanna and Marcelo, were narrowing with every passing second.
Tutaj. Dobra, wait a second, wait a second. Nie, tu nic nie ma. Chciałbym znaleźć, wiecie, tabletki jakieś. Tak w razie czego wolę mieć na zaś.
Kurwa. <clears throat> Chciałbym czasami mieć kamerę trochę dalej. Spokojnie, babka, ja tu jestem pozarządowy. O, są tabletki. Świetnie.
There was a danger of this starting to get too real.
Kurwa, raz do Uzi, raz do tego. Ja bym chciał znaleźć do jednej chociaż całość, a nie tak po kawałku, po kawałku. Nic tu więcej nie ma. Ta się tu schowała, to tam nie wyjdę. Mogę wyjść ewentualnie tu. A tu się dzieją, kurwa, wojny gangów.
This wasn't such a good spot to enjoy the view.
Okej, no i widzicie, muszę sobie tabletki zażyć, kurwa, one są tutaj niezbędne dosłownie w tej grze. A! I pyk, pyk. Tam się jeszcze jeden chowa. Frajerzyna. Też, też, też mam wytrwać. Patrzcie, nie mogę. Ale jazda. A tam jest. Czy on jeszcze żyje? Nie. Także spoko. Pozbieram wszystko, co tu mam. Ale dalej to ja nie wiem, co ja mam przez okno wyjść. Ewidentnie tamtych będę musiał sprzątnąć chyba. Dobra, sami się sprzątnęli. Skąd tu strzela do mnie? <clears throat> Idioci. Zgincie, kurwa, wszyscy. Ta gra to jest jeden wielki, kurwa, mordowy majstersztyk. Shit, helikopter. Niedobrze. No i będzie jakaś sekwencja slow motion ze skokiem? Tak myślałem. Pilota też zdjąć? Bo się nie da. Oho, rakietnica. Dobra, to tak ściągamy pilota. Ała.
Fucking great. I was still alive, and still not all that happy about it. Why did the easy way out never come? Maybe I thought I didn't deserve it.
Powiem wam jedno, pomimo że Max nie, nie jeździ się tu jakoś samochodami, to kurwa akcją przewyższa Szybkich i Wściekłych. W siódemce dzieje się naprawdę dużo. <clears throat> Boże, co mi się dzieje z gardłem, ja nie wiem. Przecież wiosna jest. A mnie się gardło choruje, no. Nie, to nie jest to jakieś tragiczne, ale... Zresztą wiecie, ja się wychowałem na wsi, ja muszę być twardy.
Você tá me tirando, porra!
Fala alguma coisa, seu filho da puta!
Onde tá o seu chefe, seu Cadê o
Coś tu się dzieje.
Não, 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 mano, eu não, eu não sei nada, porra.
Serrano?
Eu, eu tava indo pra casa, mano. Eu tenho família, eu trabalho.
Põe um saco na cabeça desse merda!
Wejść na hama?
Se você não começar a falar agora, seu merda, eu vou matar você e toda aquela corja da sua família!
Hmm? Tak chciałem, to chciałem. Pięknie. Nie ma tu nikogo więcej? Chyba nie. Tu jest trochę lipa, bo tu jest tylko dwadzieścia pocisków. A i to wraz ten nie żyje, no. Mm. O, tu jest trzydzieści. To już mi się to bardziej podoba. Dla mnie jest to lepsza opcja. Tu było zbadaj ciało.
I guess so. Man, I was guessing these guys didn't spend their spare time studying the Geneva Convention.
Okej. Co mogę zmienić? To co ja mam w ogóle za pistolet? P P dziewięć dwa, raczej nie będę miał mojego. dziewięćset coś tam. Nie, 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 nie. C sześć Komando. Wygląda mi to na, na razie naj, najlepszą broń na tę sytuację tutejsze. Ta fawela mnie przeraża. Wiem jedno, chciałbym teraz Maxa jedynkę i dwójkę na tym silniku graficznym. Jezu, jak mi się to kurwa marzy. Jedynka, jako wiecie, gra pierwsza tego typu, dwójka była genialna jak dla mnie z fabułą.
Jesus Christ, these bastards weren't playing games.
Pega, porra!
I chuj rozstrzelani.
These were the same paramilitary cops I had seen executing fools after the failed kidnapping at the party. Nasty business. If these were the guys Da Silva was worried about, maybe he had a point.
De pé, rapaz! Vamos, vamos, porra!
Yes, this was definitely them. Jesus Christ, these bastards made the N Y P D look like the Hare Krishnas.
Mhm, dobra, na górę. <clears throat> W ogóle jestem już w połowie gry tak mniej więcej, bo to jest dziewiąty rozdział z szesnastu.
I couldn't make much sense of what I was seeing, but I had the feeling it wasn't that strange for anyone else. I had no option but to take the scenic route.
Co ten Max? O, fajnie. Oni go nie zauważą, serio?
These charmers weren't there to make a couple of arrests. They were bussing them out by the dozen. But who was I to cast judgment on proper police procedure and justifiable use of force?
Essa puta aqui! Traz essa puta aí, ó. É porrada esse viado aí. Isso aqui é teu namoradinho, é? Quem que é esse viado? Quebra o dente dele pra ele parar de falar essa porra.
Kurwa mać. Serio, ja mam sobie tędy śmigać, tak?
Bom, traz esse viadinho aí. Vai, olha pra pro chão.
Tam jest ich czterech.
Não posso esperar pra sair daqui.
Jak ja bym się teraz odwrócił?
História de merda.
<clears throat>
Nunca aprende a lição. Traficantes e viciados, né? Espero o quê?
O, tu jest dwóch. <clears throat> No i wyrzucił tamtą broń. No ja pierdolię. Tam jeszcze jest. O. Wiecie, dobre jest to, że dopóki się do nich strzela, to oni do nas nie strzelają. Bo się trochę obijają o kulę. Kurwa, amunicji nie mam. Ja pierdolię. Niedobrze, niedobrze. Nawet bardzo niedobrze. A tu jest komando. Nie, wyłącz latarkę. Nie przyda ci się. Mam wejść tutaj? Nie. Będę musiał iść na dół pewnie. Yep. A. No i ostatnie tabletki. Chuj w dupę. Hmm, nie mam więcej. Tu też raczej nie będzie, no.
E, to nie był ostatni. Tam się jeden czai kolega. Gra mnie tu chciała ewidentnie zrobić w bambuczo. Nie ze mną te numery gra. <clears throat> Może co mi się z gardłem dzieje? Ja się tu sprytnie wychyla, nie? Okej, tu na razie nie widzę zagrożeń. Czy też nie wiem, gdzie mam za bardzo iść. Tu? Nie. Pewnie te drzwi.
The alley was a dead end in more ways than one. I needed to find a way out of there. It seemed like as good a place as any to lie low and get my bearings.
Ja bym z takim rozgłosem nie wchodził.
Problem was, some other fine gentleman had the same idea.
Eles vão pegar a gente! Vai, vai, vai! Vai, vai! Vambora, caralho! Vai, se fudeu agora, tá ferrado!
I'd gone from out of luck to unarmed and shit out of luck. Another reminder, not that I needed one, that any low point can always go lower, as my new friends were about to find out.
No i znowu bez broni, no.
It was Sao Paulo's finest and a busload of lucky winners they'd picked out earlier.
O kurwa. I sprzątają tylko ciała, no.
I decided I might as well follow them. I was lost and they were going somewhere, and it was the closest I was going to get to a plan. Where were they taking them? Did they have Marcelo and Giovanna? Was this just an average favela raid or something more? When all you're left with is questions, I guess your only option is to go with your gut. And my gut was telling me that band of merry men would lead me to some answers. Answers I'd soon wish I'd never received.
Então tá tudo sob controle, tá tudo bem. Olha lá.
What was going on here? They looked like the same paramilitaries from the stadium and office attacks. Something felt wrong. In fact, everything felt wrong. Anytime those guys decided to join the party, you could be sure it wasn't going to end in a piñata and a slice of cake. What the fuck was this? The vigilantes doing an exchange with the death squad cops? Were they buying people? What the hell for? None of this made too much sense. These two were serious operatives. One was a band of hired killers and the other supposed to keep the peace. Yet they were doing deals. Now I had to find Giovanna and Marcelo. Without a better plan, I thought I better follow this bastard.
Por favor, não faz isso não, viu? Por favor, não faça isso não.
Vamos acabar com essa porra! Cala a boca, sua puta! Vem pra cá!
Here was Giovanna and Marcelo. What the hell were they about to do to him?
Caralho, vamos, porra! Queima, viado!
Podpalili go.
Marcelo!
O kurwa, czy tu będzie jakiś quick time event?
Jesus. Shit. Damn it.
Spalili go żywcem, skurwysyny jedne.
Você tá fudido, gringo!
Średnio go lubiłem, ale...
You bastard.
E. Lewy kontrol. Kurwa. Nie, nie lubię quick time eventów na klawiaturze. Jest za duży rozrzut klawiszy. Okej, mamy broń, zajebaliśmy jakiegoś skurwyla, że Giovanna żyje.
Giovanna! You're gonna be okay. No, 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 no. You don't want to do that. Come on.
Marcelo is dead.
Go, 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 go.
Fabiana is dead, nasz szef is dead, Giovanna żyje. Siostra szefa. O kurwa, szefa żony znaczy.
Oh.
Teraz będziemy musieli jej chronić, coś czego chyba najbardziej nie lubię w
Why did they do that to Marcelo?
It's a legendary gang way of killing people.
grach.
These are no ordinary street gang.
I guess they want people to think they are. With this, they can justify the killings of today and the people they took.
Shh.
Quem fez isso?
Foi um americano.
Foi?
Foi?
He's blaming you for the death of his friend.
Porra de americano.
Cuzão, morre, porra.
Caralho! Contra ele! Mata ele!
Pode deixar, eu mato.
No, ciekawe rzeczy się tu dzieją. No, jak się ładnie, kurwa, wsunęli. Kurwa, odpoczywałem w krzaki, byście się chociaż schowali, kurwa, jełopy.
After a couple of hours of lying in shit, you learn to appreciate what you've got. And right now, all we had was each other. I was a wreck, and Giovanna, well, I knew what she'd seen no amount of drugs or therapy could erase. That kind of pain follows you around forever, the constant shadow of a wasted life. The poor girl had been through enough. We had to find a way out of there.
Giovanna was calling Passos. I didn't know if this was a good place to hide or not. When half the local police force and a crew of paramilitary psychopaths want to send you upstairs, I reasoned the crowd was as good a place as any. At least when we got shot, maybe some kind soul would take a video and put it on the internet.
Let's go. I just saw a cop looking at me.
All right.
Passos said there's a good place to hide in the back.
O gringo e a menina estão aqui.
I just try to stay calm. Oh, God. Come on, come on, come on, come on. You okay?
Yeah.
Let's go.
Mhm, teraz to ona wyglądała na pijaczkę. I Max i te jego dwie kabury. Mógłby je chociaż jakoś skitrać pod płaszczem czy coś. Nie no, gdzie? Płaszcz w Brazylii.
I guess this is it.
No, keep going. That's a girl.
Ej, zepchnął ją. Max, tak nie można. Trzeba było wejść i pomóc powoli się zsunąć.
This way. In here.
No nie powiem, ciekawe rzeczy się tu dzieją. Kurwa, jakiś pseudo-gang współpracy. Ta ciągle żyga, no.
Just try to stay calm, all right? I know this is fucked up.
I'm pretty calm. I'm also pregnant.
You gotta be shitting me.
Me and Raul, Passos you call him. We just want to live somewhere, away from this shit.
I understand.
Ona z Raulem, o kurwa.
I wanted that too, a long time ago.
What happened?
Just didn't work out that way.
Sorry to hear that.
Maybe things will be different. For you two, I mean. Passos is a lucky guy. Shh, shh, shh.
Ktoś tu się kręci. Hmm.
Pra já, chefe.
I don't think these guys are here for your baby shower. Get down. Stay out of sight.
Disperse e procure por toda parte. Hein? Temos que achar a menina e o americano também.
Ale dobra, moi kochani, tą drogą strzelaninę zobaczycie następnym razem, także mam nadzieję, że wam się podobało.
Tá bom. Ok, chefe.
Dajcie, dajcie łapkę w górę, jeśli tak. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Procura por todo lado, hein?
Bye, bye.
Vasculhar tudo.